This is me. Me and my, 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 Minecraft. Me and Minecraft. Me and Minecraft.
Witam, jestem Buczek osiemnaście, a koło mnie siedzi mój przyjaciel
Egzorcysta kropka P L. Dzisiaj y, zaczynamy już nasz czwarty odcinek y, z naszej serii Przeżyj to w Minecraft. I przypadkowo jak szukaliśmy miejsca y, na osiedlenie przy wodospadzie, wpadliśmy do, do jaskini, jak widzicie. I od razu napotkaliśmy żelazo i nie chcieliśmy go kopać bez was. Więc tutaj też gdzieś, o. Więc yy, nie, obra nie obrazicie się chyba, że mm, my byliśmy w tej jaskini czy coś i węgiel też widać tam.
w oddali.
I widziałem, że mamy już ogólnie czternaście wyświetleń na naszych filmikach. I z tego powodu jesteśmy bardzo zadowoleni. I chcielibyśmy więcej, oczywiście.
A mogłoby być więcej.
Nie odmawiamy.
Mhm.
I miej, miejmy nadzieję, że wam się podobały nasze odci-, że wam się podobały nasze poprzednie odcinki.
Przygody.
Mm, I oprócz tego wam chyba nie mamy nic do powiedzenia. No to powiedz.
Um, w poprzednim, w drugim odcinku trochę mój przyjaciel trochę przeklął już i nie będziemy.
No. Bo oczywiście...
Czasem się zdarzy.
No, bo oczywiście mamy takich młodszych też widzów na pewno. Bo nikt z was starszych na pewno tego nie ogląda.
Za to
Chyba. Nie wiemy.
może J J
Heh. I oczywiście byśmy też byli bardzo zadowoleni, jeśli byście subskrybowali nasz kanał.
przyjaciołom, żeby polecali.
Oby nas żaden pająk od tyłu nie napadł, bo będzie krucho.
Tak jak na naszym prywatnym.
No, na naszym prywatnym koncie mieliśmy chyba z trzydzieści diamentów. Czteropiętrowa chata, ale nie było tam wcale owiec. Pająk nas zaatakował od tyłu w nocy i po wszystkim.
Po, po robocie.
I jak tam z czasem, Buczos?
Z czasem nie wiem, czy jest kara.
O, super.
No, jedna sekunda.
No dobra, to zaraz jakoś tam będziemy już kończyć.
Co?
Mm.
Nawet jeszcze siedem minut nie ma, nawet sześć nawet nie ma.
No dobra, to jeszcze trochę.
Trzeba się tam wykopać, bo już tu nic nie ma.
Bo nie chcę, żeby wam się nudziło tak strasznie, strasznie, strasznie. O, mamy czterdzieści pięć węgla, węgla.
Zrób, zrób, zrób sobie miecz. Miecz to muszę zrobić, jak znowu się pająk zaatakuje.
Jeszcze tylko sobie zrobię piecyk. I pójdziemy, bo oczywiście ja gram, kumpel mi tutaj mówi do ucha, co mam robić. Hmm.
Zabraknie ci chyba jednego.
Nie, będzie idealnie.
O, wiedziałem.
No dobra, żeby przetopić oczywiście nasze żelazo, żeby zrobić kubeczek. I zrobimy sobie nasz ukochany wodospad.
Tak. Tam jest woda?
Mhm.
To tam jeszcze nie byliśmy.
Nie.
Idziemy to zbadać. Tam, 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 tam.
Hmm.
Ale żeśmy to zbadali.
Trochę, sorry, bo się trochę laguje. Nawet nie trochę, tylko bardzo.
Klatkuję. Ale ładna chatka. To by była ładna taka podziemna chatka.
No, fajnie by było, ale...
No, tej, tej, tej wody jeszcze nie było.
No. Pff. O M G. Teraz jak stąd wyjść?
Kop w górę.
Nie, gdzie było to nasze wyjście? Tam. I prąd wodny sam nas pociągnie. I...
Nie, pff, nie w tą stronę. Gdzie jest ten piesek?
I jak widziałem, to w ogóle nie ma łapek w górę, łapek w dół nawet. Z czego jestem bardzo zasmucony, że nie ma w górę i bardzo szczęśliwy, że nie ma w dół. No ale trudno. Ale się kratkuje. O, idealnie. No i super.
O Boże. Widzieliście to?
Apokalipsa.
Creeper nas zaatakował.
Ale na szczęście creepery nie są aż takie super mocne.
W tej, w tej wersji przynajmniej.
No, kurde.
Hmm, to, to na piasku nie działa.
Nie? Tylko na gravelu, nie?
Nie. Tak.
Jak nie działa, jak działa?
To działa jednak, ale żal. Nie wiem, to teraz powiem tak.
No dobra, to będziemy kończyć ten odcinek. Do widzenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Tak.
Lajkujcie, subskrybujcie.
Do zobaczenia.
Żółty, czerwony, magiczny guziczek i komentujcie. Na razie.